Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Te słowa w dzisiejszej Ewangelii kieruje Pan Jezus pod adresem swoich uczniów, swoich apostołów. Wiemy z innych fragmentów Ewangelii, że Jezus często takimi lub podobnymi słowami starał się gasić lęk, trwogę, które rodziły się w sercach tych, którzy się z Nim spotykali, którzy Jezusa słuchali, którzy Mu towarzyszyli, bo z różnych powodów, często tych właśnie takich przyziemnych, dotyczących bytu tutaj na ziemi, apostołowie się trwożyli, lękali, byli poddani właśnie temu, co nazywamy ogólnie strachem i lękiem. Nie wiedzieli, co ich czeka, nie wiedzieli, jakie stanowiska zajmą w Królestwie Chrystusa, kto będzie siedział po prawej czy po lewej stronie, kto będzie zajmował się finansami. Bali się o swój byt, o swoje życie, kiedy Jezus został aresztowany, kiedy był sądzony i kiedy został skazany na śmierć i ukrzyżowany. Apostołom w tym czasie towarzyszył lęk, strach, trwoga. A wiemy, że strach nie jest dobrym doradcą. Strach zamyka, strach ogranicza, strach izoluje, nie tylko w tym wymiarze zewnętrznym, bo na przykład apostołowie zamknęli się z obawy przed Żydami, zamknęli szczelnie drzwi w pomieszczeniu, w którym się znajdowali, gdzie się ukryli, ale też zamyka człowieka wewnętrznie. Czasami strach może być źródłem różnego rodzaju schorzeń, a nawet poważnych chorób. Można powiedzieć, że strach i lęk ma niesamowicie destrukcyjny wpływ na ludzką kondycję, na ludzkie życie, na ludzkie samopoczucie.
Ale też z drugiej strony strach może być źródłem ludzkiej agresji. Agresja rodzi wojny, konflikty, bo człowiek, który czuje się zagrożony, często jest człowiekiem agresywnym. Nie ma w nim pokoju, nie ma ładu, nie ma uporządkowania. I przed tym wszystkim przestrzega swoich uczniów Jezus. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka, żebyście w swoim życiu nie doświadczyli skutków tego lęku, który w was jest, tej trwogi, bo to jest bardzo niebezpieczne. To jest niepokojące zjawisko. Dzisiaj Jezus wypowiada te słowa w kontekście swojego odejścia z tego świata, kiedy zapowiada Parakleta, Ducha Świętego, który będzie działał w Jego imieniu, kiedy zapowiada Ducha Świętego, który wszystkiego nauczy, przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Jezus w tych słowach i w połączeniu z tymi słowami niech się nie trwoży serce wasze, pragnie, aby Jego uczniowie nie pozostawali zamknięci, żeby nie stali w miejscu, żeby nie ulegali rozpaczy, która rzeczywiście paraliżuje człowieka. Strach, lęk paraliżują człowieka. Jezus nie chce mieć sparaliżowanych uczniów w niemocy duchowej. On pragnie, aby w taki czy inny sposób Jego uczniowie kontynuowali Jego dzieło. Dlatego ten Duch, który przyjdzie, przypomni i nauczy was tego wszystkiego, co wam powiedziałem, abyście szli i głosili. Tak jak śpiewaliśmy w psalmie responsoryjnym, niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. A ludy będą sławić Boga wtedy, kiedy to Jego orędzie będzie im zaniesione i przedstawione przez uczniów Jezusa. Ale nie takich uczniów, którzy się boją, ale takich uczniów, którzy nie mają w sobie żadnego lęku ani strachu. My też jesteśmy ludźmi, tak jak pierwsi uczniowie, jesteśmy chrześcijanami, z którymi nieodłącznie, czy inaczej, towarzyszy strach. Strach jest wpisany w ludzką naturę, ale trzeba sobie z nim radzić. Trzeba w jakiś sposób się z nim zaprzyjaźnić i współpracować, nie poddać się. Tak jak często wielu ludzi, będąc nieuleczalnie chorymi, funkcjonują w jakiś sposób, bo nauczyli się ze swoją chorobą żyć. Rozmawiają z nią, współpracują. Na pewno się nie poddali. I tak samo jest ze strachem. Jeśli człowiek się podda, to wtedy można powiedzieć, że przepadł. Ale jeżeli wie, że ten strach istnieje i że ten strach może go w różnych chwilach życia dopaść, to wie, jak sobie z tym strachem radzić. Przecież wiemy, że każda epoka, każdy czas niesie ze sobą swoje lęki. Teraz może boimy się i lękamy w związku z tym, co będzie, z tym wszystkim, co dzieje się na wschodzie, z tą wojną, z tym straszliwym okrucieństwem związanym z tą straszliwą wojną. Lękamy się w związku z inflacją, z drożyzną, ze wszystkim, co niesie i przynosi kolejny dzień naszego życia. Boimy się i lękamy o to, czy będziemy zdrowi. Przychodzi do nas lęk i trwoga, kiedy ktoś z naszych bliskich choruje albo umiera. To nas napawa lękiem i trwogą. Ale w tych okolicznościach Jezus mówi: niech się nie trwoży wasze serce ani nie lęka, bo jest recepta na to. I Jezus podaje właśnie ten sposób, jak się nie lękać. Nie lękają się ci, którzy Go miłują, którzy zachowują Jego naukę, kto zachowuje Jego słowa, bo ci, którzy Go miłują, są przepełnieni Jego duchem, są przepełnieni Bogiem, bo jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, jeśli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Ojciec mój umiłuje i przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. Jeżeli w naszym sercu będzie mieszkał Bóg, to któż przeciw nam, jeśli Bóg z nami? Miłość, którą pokazał nam Jezus swoim życiem, a w sposób szczególny męką, śmiercią i męką, Pokazuje nam, jak miłować drugiego człowieka. Jeżeli człowiek doświadczy takiej miłości, miłości Bożej, to będzie potrafił poradzić sobie z różnego rodzaju problemami, które nigdy nas w tym życiu nie będą omijać. Zawsze będziemy się z nimi mierzyć, one będą przychodzić. Ale człowiek, który miłuje, ma inne patrzenie, bo miłość każe nam patrzeć dalej, głębiej, a przede wszystkim inaczej. Bo kiedy będziemy patrzyli tylko ludzkim wzrokiem na to, co nas spotyka, to rzeczywiście tylko rozpacz, tylko trwoga i nic więcej. Ale kiedy nałożymy na to wszystko, co do nas przychodzi, co nas spotyka, to Boże patrzenie, tę Bożą perspektywę, to wtedy wszystko wydaje się zupełnie inne, bo widzimy to głębiej, dalej i inaczej. I to stwierdzenie z dzisiejszej Ewangelii. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. Miłość, prawdziwa miłość nie pozwala na rozpacz, nie pozwala na to, żeby człowiek poddawał się trwodze. Ta miłość powoduje wewnętrzne rozradowanie. Wewnętrzne rozradowanie, którym jest pokój, który daje Chrystus. Pierwszy dar zmartwychwstałego Chrystusa, jaki ofiarował apostołom, to jest pokój. Pokój wam. Pokój mój daję wam. Niech on będzie między wami. A pokój to nie wojna. Pokój to brak agresji. Pokój to umiłowanie Boga, umiłowanie drugiego człowieka. Pokój to realizowanie w praktyce miłości, którą daje nam Chrystus, którą pokazał, jak praktykować w swoim życiu. I uczeń Chrystusa, wyposażony w pokój i miłość, idzie głosić światu dobrą nowinę, idzie głosić światu Ewangelię, aby wszystkie narody sławiły Boga. Wyznajmy naszą wiarę.